A gdyby pytanie nie brzmiało, dlaczego jesteś sam, ale kim się stałeś, kiedy zdecydowałeś się nie zatracić siebie, aby się dopasować? Wyobraź sobie kobietę spacerującą nocą, w ciszy, oddychającą własnym oddechem firma. Nie ma trzymania się za ręce, nie przychodzą żadne wiadomości, nikt nie czeka. Jednak w tym kroku jest coś pewnego. Coś się budzi w spojrzeniu. Coś, co nie jest puste, to jest obecność. Od najmłodszych lat uczyły, że kobieca samotność to problem, który należy rozwiązać. Błąd, trasa, znak niewidzialnej porażki. Mówili, że miłość się spełni, że partnerstwo przyniosłoby sens, zaś bycie samemu było równoznaczne z brakiem. Ale nikt nie powiedział, co dzieje się, gdy kobieta przestaje czekać na pozwolenie na istnienie. Nikt nie wyjaśnił, która rodzi się, gdy sama wybiera. Być może już odczułeś ten konflikt. Są dni, w których wolność jest ciężka, w innych ona. To uczucie jak oddech po latach wstrzymywania oddechu. Są noce, kiedy panuje cisza, to boli. Są też poranki, kiedy zdrowieje. Ponieważ bycie samotną kobietą nie jest prostą linią. To terytorium pełne zakrętów, luster i portali. Siła pojawia się, gdy nie ma nikogo, kto mógłby decydować za ciebie. Siła, która nie krzycz, nie kłóć się, nie udowadniaj. Ona po prostu siebie wspiera. Ale ta sama siła przeraża. To przeraża społeczeństwo. Odstrasza stare schematy. A czasem sam się przeraża kobieta, która to niosła. Zanim przejdziesz dalej, pozwól sobie na prosty gest. Jeśli ten temat dotknął już czegoś wewnątrz, ciesz się tym filmem. Nie dla mnie, ale dla ciebie, aby umówić się z tobą na to spotkanie to samo. I podążaj za kanałem, aby towarzyszyć nam w tych refleksjach, które rzadko można znaleźć przestrzeń. Idąc tą drogą, nie idealizujmy samotności i nie demonizujmy miłości. Chodźmy, zmierz się z tym, o czym prawie nigdy się nie mówi. Kiedy rozkwita autonomia kobiet, to właśnie ona nie prosi o oklaski, prosi o odwagę. I może, tylko może, to, co nazywasz samotnością, jest początkiem czegoś więcej, głęboko w swoją duszę. Przez wieki społeczeństwo opowiadało tę samą historię z niewielkimi zmianami, że kobieta staje się całością dopiero wtedy, gdy ktoś przychodzi. Jakby urodziła się w częściach, niekompletny, czekający na przyjście innej obecności i uzupełnienie tego, czego brakowało. Ta narracja. Nie było to tylko powiedziane słowami, ale powtórzone w gestach, spojrzeniach, radach i ciszy. To pytania zamaskowane jako troska. To jest w stronniczych komplementach. Jest w środku. To dziwne, gdy Kobieta twierdzi, że czuje się dobrze sama. I rzeczywiście tak jest. Od najmłodszych lat wartość kobieca była kojarzona z możliwością bycia wybranym. Wybrany kochać, dbać, podtrzymywać więzi. Niewiele mówiono o wyborze siebie, niewiele nauczono o budowaniu tożsamości bez zewnętrznego zwierciadła. Dlatego wiele kobiet dorastali wierząc, że miłość będzie punktem końcowym ich własnej historii, podczas gdy w rzeczywistości to prawda, że powinien to być tylko jeden rozdział. Problemem tego mitu nie jest chęć dzielenia się życiem, ale idea zależności, że tworzy. Kiedy uczucie staje się potwierdzeniem, nieobecność staje się zagrożeniem. I w tym scenariuszu bycie można to interpretować jedynie jako osobistą porażkę, a nigdy jako etap, wybór czy dojrzałość. Samotna kobieta jest postrzegana jako osoba czekająca, nawet gdy jest w ruchu. To warunkowanie stwarza ciche i okrutne porównanie. Kobieta obserwuje innych życie, inne relacje, inne ścieżki i zaczyna mierzyć swoją wartość, czym to jeszcze się nie wydarzyło. Jakby czas działał na jej niekorzyść. Jakby istniał zegar, niewidzialne zaznaczanie opóźnień, które istnieją jedynie w oczekiwaniach innych. Rzadko się jednak mówi, że ten mit służy bardziej kontroli niż opiece. Kobietę, która wierzy, że musi być spełniona, łatwiej jest uformować, pośpieszyć, przekonać ludzi, aby zaakceptowali mniej, niż na to zasługują. Już kobietą, która rozpoznaje siebie jako całość, powoduje dyskomfort. To łamie logikę. Nie mieści się w gotowej narracji. I właśnie w tym miejscu coś zaczyna się poruszać. Bo kiedy ten mit zacznie się kruszyć, pojawia się niewygodne i wyzwalające pytanie, co by było, gdybym nigdy nie został złamany? To pytanie nie przynosi natychmiastowych odpowiedzi, ale otwiera lukę. I przez tę szczelinę wiele starych rzeczy zaczyna się walić. Istnieje głęboka różnica i prawie nigdy niewyjaśniona pomiędzy byciem samotnym a byciem samotnym. Opuszczony. Prawdziwa samotność to taka, która boli, ponieważ brakuje jej więzi, troski i obecności. Już narzucona samotność jest bardziej subtelna. Rodzi się, gdy społeczeństwo decyduje, że kobieta jest samotna. Musisz czuć się niekompletny, nawet jeśli tak nie jest. To rodzaj pustki, z której nie wynika wewnątrz, ale jest rzutowany z zewnątrz do środka niczym cień, na który próbują się nałożyć, który odważy się chodzić bez partnera. Wiele kobiet myli te dwa doświadczenia. Czują się nieswojo i wierzą, że to dowód, że coś jest nie tak. Ale w rzeczywistości ten dyskomfort często się pojawia zderzenie wyboru i oczekiwania. Pomiędzy tym, czym żyjesz, a tym, co powiedziałeś, że powinieneś żyć. Świadoma samotność wymaga obecności, a obecność wymaga odwagi.
bo w niej nie ma wystarczająco dużo rozrywek, aby uciec od siebie. W słońcu narzucona tożsamość jest obciążona cichymi osądami. Pojawia się na zaproszeniach wyrażane z litości, w natarczywych pytaniach, w niechcianych radach. Nadal idziesz, znajdź kogoś. Jakby teraz nie było aktualne, jakby życie zostało zawieszone, dopóki nie pojawi się ktoś inny. Ten rodzaj samotności nie szanuje wewnętrznego czasu kobiety. Próbuje spieszyć się, poprawiać, kadrować. Wybrana samotność jest inna. To nie brak, to przestrzeń. Przestrzeń do słuchania własne myśli bez ingerencji. Odkryć gusta, które nie są dziedziczone, aby zrozumieć, które milczenie jest niewygodne, a które święte. To właśnie w tej przestrzeni wiele kobiet w końcu odpoczywa od występów. Nie ma potrzeby, proszę, poddawaj się, wyjaśnić, po prostu istnieć. Nie. Oznacza to, że nie ma trudnych chwil. Jest. Autonomia nie znieczula serce. Są dni, kiedy brakuje okrążenia, kiedy ciału brakuje dotyku, kiedy cisza wydaje się zbyt wielka. Ale nawet w takie dni coś się zmienia. Kobieta o tym wie, jest pusty. Tęskni za towarzystwem, a nie za tożsamością. I to rozróżnienie zmienia wszystko. Bo kiedy samotność przestaje być karą, a staje się będąc językiem, zaczyna uczyć. Uczy ograniczeń. Uczy wyborów. Naucz tego firma nie jest lekarstwem na braki, ale spotkaniem całych ludzi. Być może największym błędem jest przekonanie, że każda kobieta jest samotna. Niektórzy tak właśnie w trakcie. A procesy prawie zawsze odbywają się z dala od hałasu. W tym miejscu pogłębia się pytanie, kogo słuchasz, gdy świat milczy? W życiu wielu kobiet przychodzi taki spokojny moment, kiedy coś zmienia się wewnątrz. Nie to dramatyczne rozstanie, a nie publiczne ogłoszenie. To niemal intymna decyzja niewidzialny. Przestać się porzucać, aby zostać zaakceptowanym. Kobieta, która sama wybiera, tego nie robi, wynika z wygody, ale ze zmęczenia. Z wyczerpania żywych wersji zredukowanych do pasujących w oczekiwaniach, które nigdy nie były twoje. Wyborowi temu często towarzyszy poczucie winy, ponieważ tego uczyli, stawiania siebie na pierwszym miejscu. To egoizm, chłód, strach przed kochaniem. Niewiele powiedziano o kosztach umieszczenia zawsze ostatni. Niewiele zdawano sobie sprawę, jak wiele kobiet ukształtowało się, zamilkli i ograniczyli się do utrzymywania więzi. W tym kontekście wybór siebie to nie jest odrzucenie miłości, to przerwanie schematu zacierania się. Kiedy kobieta zaczyna słuchać siebie, coś wokół niej zaczyna wydawać się dziwne. Ludzie dostrzegają ograniczenia tam, gdzie wcześniej istniała nieograniczona dostępność. Zwróć uwagę na przerwy, gdzie wcześniej były wyjaśnienia. A to powoduje dyskomfort, ponieważ kobieta, którą wybierasz, nie oferuje siebie z konieczności, dzielę się chętnie, a woli nie da się kontrolować. Proces ten nie przemienia kobiety w osobę niedostępną, ale w kogoś więcej cały. Uczy się wspierać decyzje bez potrzeby aplauzu. Naucz się krzyżować, osądzać, nie usprawiedliwiając się przez cały czas. Naucz się przede wszystkim pozostać. Zostań z tobą, nawet jeśli jest to wyzwanie. Nawet jeśli zaglądanie do środka i rozpoznawanie boli stare rany. Po drodze są straty. Niektóre połączenia się rozpadają. Niektórych zaproszeń już nie ma mieć sens. Niektórzy ludzie odchodzą, gdy zorientują się, że nie będą już mieli dostępu nieograniczone. Ale w zamian budowane jest coś głębokiego. Wewnętrzna spójność. Uczucie, że nie bądź w stanie większej wojny ze sobą. Kobieta, którą wybierzesz, nie stanie się niezniszczalna. Czuje strach, tęskni, czuje wątpliwości. Różnica polega na tym, że teraz nie negocjuje własnej istoty, aby je uciszyć emocje. Uczy się je przekraczać z godnością. I być może to jest najdelikatniejszy punkt ze wszystkich. Kiedy kobieta wybiera siebie, ona odkryj, że nie jesteś sam, jesteś z tobą. A to całkowicie zmienia sposób, w jaki odnosi się do świata i do wszystkiego innego, który jeszcze nie nadejdzie. Istnieje głęboki powód, chociaż rzadko do tego przyznany, powodujący dyskomfort, autonomia kobiet prowokuje. Kobieta niezależna traci przewidywalność. Ona nie może łatwo wynikać ze strachu przed stratą, pilności zatwierdzenia lub groźba porzucenia. A wszystkiego, czego nie można przewidzieć, nie da się też kontrolować. I tu pojawia się dyskomfort. Przez długi czas wizerunek kobiety kojarzony był z czekaniem. Poczekaj, aż zostaniesz wybrany. Poczekaj na zatwierdzenie. Czekam, aż ktoś wskaże kierunek. Kiedy ta logika się załamie, coś stare wstrząsy. Kobieta autonomiczna nie reaguje na te same bodźce. Ona nie akceptuje okruchy w pośpiechu. Nie wspiera relacji ze względu na potrzebę. A to konfrontuje się ze strukturami całkowicie w oparciu o kobiece potrzeby. Strach nie pochodzi tylko z zewnątrz, przecina także samą kobietę. Po co brać autonomia sama w sobie oznacza rezygnację z wymówek. Oznacza to uznanie tego teraz wybory i ich konsekwencje należą do ciebie. Nie ma już gdzie ukrywać frustracji. Nie za to, czego nie doświadczył, można winić kogoś innego. Wolność wymaga obecności i obecność wymaga dojrzałości emocjonalnej. Dlatego wielu próbuje dyskwalifikować tę autonomię. Nazywają chłód tym, czym jest rozeznanie. To, co jest limitem, nazywają wymaganiem. Nazywają samotność tym, czym jest szacunek do siebie. To nieświadoma próba powrotu kobiety do znajomego, Miejsca do niej wygodny papier w starym stylu, ale kto się obudzi, nie może spać nowy. Na tym etapie warto zaprosić. Jeśli ta treść pomaga Ci widzieć swoje wybory jaśniej, subskrybuj kanał. Tutaj nie mówimy o autonomii jako zbroja, ale jako świadomość. Coś, co wzmacnia od wewnątrz i przemienia relacje na zewnątrz. Prawda jest taka, że kobieta autonomiczna nie odrzuca więzi. Odrzuca aresztowania pod przykrywką uczucie. Nie boi się kochać, ale nie akceptuje zatracenia się w miłości. A to wymaga tego drugiego być także cały. Wymaga odpowiedzialności emocjonalnej, wymaga prawdy. Może dlatego kobieca autonomia wciąż jest tak przerażająca. Ona nie pyta o pozwolenie istnieć. Ona nie wygina się, żeby się dopasować. Po prostu podąża, świadoma siebie, choć wie, że nie wszyscy będą gotowi jej towarzyszyć. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Coś w tobie rozpoznało tę rozmowę, nawet jeśli nadal nie potrafisz jej wyjaśnić dokładnie co. Wiele kobiet cierpi na zmęczenie, które nie wynika tylko z codziennych obowiązków. Cichy ciężar tego, że za dużo ukształtowałeś, że dałeś za dużo, że spodziewałeś się zbyt wiele. Ból, który nie pojawia się w ciele, ale żyje głęboko w duszy. Nic, co do tej pory słyszałeś, nie było satysfakcjonujące. To było lustro. Wezwanie do bardziej uczciwego spojrzenia na siebie. A jeśli w pewnym momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, zmienił się oddech lub pojawiło się stare wspomnienie, przyszedł bez ostrzeżenia. Może dlatego, że należysz do tych kobiet, które zawsze wspierały więcej powinien i teraz czują, że trzeba coś zmienić. Dlatego zapraszam cię do pójścia o krok dalej. Intymny krok, świadomy, głęboko. Stworzyłem cyfrową książkę 9 duchowych bólów, które niosą ze sobą stare dusze cisza dla kobiet, które czują, że samotność nie jest pusta, ale prośba o ponowne połączenie się ze sobą. To nie jest zwykły e-book. To przewodnik dla tych, którzy noszą niewidzialne rany, powtarzające się wzorce emocjonalne i zmęczenie, którego nie można rozwiązać samym odpoczynkiem. Jeśli czujesz, że jest w tobie coś, co prosi o zrozumienie, uzdrowienie i kierunek, link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Dostęp z otwartym sercem. Być może jest to krok, o który twoja dusza prosiła od dawna. Kobieca autonomia ma swoją cenę, która rzadko pojawia się w inspirujących narracjach. Jeden cena, która nie jest rozliczana w pieniądzu, ale w wewnętrznych konfrontacjach. Bycie wolnym wymaga podtrzymuj wybory, nawet jeśli nikt nie klaska. Wymaga to przechodzenia przez ciche noce, nie zamieniając pustki w rozpacz. Wymaga nauczenia się akceptowania siebie, gdy świat tego nie robi, oferuje okrążenie. Są dni, kiedy wolność jest ciężka. Nie dlatego, że to błąd, ale dlatego, że nie zleca się tego na zewnątrz obowiązki emocjonalne. Kobieta autonomiczna nie może ukrywać się za związkami słabo zdecydowani usprawiedliwić własne nieszczęście. Musi zajrzeć do środka i zapytaj, co czuję?
Przed czym uciekam? Co mnie jeszcze boli? Na pytania nie ma szybkich odpowiedzi i często ranią, zanim się zagoją. Istnieje również zmęczenie ciągłym byciem silnym, organizować własne życie, wspierać podejmowanie decyzji, radzenie sobie z nieprzewidzianymi zdarzeniami bez natychmiastowego wsparcia. Dojrzewa autonomia, ale także wydech. A uznanie tego nie umniejsza kobiety, ona ją humanizuje. Bo wolność nie jest oznacza brak kruchości. Oznacza to odpowiedzialność za nią. Kolejną niewidzialną ceną jest selektywna samotność. Nie wszyscy mogą zostać, kiedy zorientują się, że nie będą już mieli nieograniczonego dostępu. Niektóre relacje zostają utracone przez konflikt, ale przez niezgodność sumień. I to boli. Uświadomienie sobie tego też nie boli. Każdy może nadążać za wzrostem. Boli zaakceptować fakt, że istniały tylko pewne powiązania, podczas gdy przyznano nadmierne ustępstwa. Ale w tym momencie ujawnia się coś ważnego. Autonomiczna kobieta zaczyna się różnicować firma realizująca. Rozumie, że towarzyszenie nie gwarantuje obecności emocjonalne, a samotność nie oznacza porzucenia. Ta jasność zmienia wszystko. Zmień wybory, zmień oczekiwania, zmień sposób kochania. Wolność wymaga dojrzałości, ale oferuje spójność. Odwagi, ale oddaje integralność. Nie obiecuje stałego komfortu, ale zapewnia coś rzadszego. Wyrównanie wewnętrzne. Poczucie, że nie zdradzasz siebie, aby utrzymać wizerunek lub związek. Być może jest to najwyższa i najuczciwsza cena autonomii. Brak możliwości udawania. A kiedy kobieta sobie to uświadamia, rozumie, że pomimo kosztów powrót nie wchodzi już w grę. Opcja. Ponieważ niektóre drzwi raz przekroczone nie zamykają się już nigdy w ten sam sposób. Kształt. Jest taki punkt na ścieżce, w którym samotność przestaje być nieobecnością, a zaczyna nią być ujawnić jako przejście. Cichy portal, który otwiera się tylko wtedy, gdy kobieta przestaje walczyć przed samotnością i postanawia przejść przez to świadomie. W tym momencie coś się zmienia częstotliwość. Cisza już nie zagraża. Uczy. To właśnie w tej przestrzeni odnajduje się wiele kobiet po raz pierwszy pracują bez maseczek. Bez roli stałego opiekuna, bez okazywania niesłabnących sił, bez potrzeby prosić o akceptację. Samotność, gdy jest objęta, działa jak lustro. Ona powraca zapomniane pytania, stłumione pragnienia, zignorowane intuicje. I nie zawsze odbicie jest wygodne. Ale to prawda. Przejście przez ten portal wymaga przerwy. Wymaga to spowolnienia w świecie, który wymaga pośpiechu. Wymaga to zniesienia dyskomfortu, związanego z brakiem ciągłego rozpraszania uwagi. Bo to właśnie w ciszy umysł próbuje negocjować, tworzyć hałas, wymyślać pilne sprawy. Ale jeśli kobieta pozostanie, coś wyłania się głębsze. Słuchanie własnej duszy.
Na tym etapie samotność nie prosi o spełnienie, prosi o obecność. Obecność dla dostrzec stare wzorce. Obecność umożliwiająca rozpoznanie ran, które nie zostały spowodowane nieobecność kogoś, ale nieobecność siebie. Obecność, która nadaje nowe znaczenie wspomnienia i zrozumieć, że nie każdy ból był stratą, niektóre były wyzwoleniem. Tutaj także rodzi się nowa intymność. Nie innym ciałem, ale swoim czuć. Kobieta uczy się regulować siebie emocjonalnie, znosić cierpienie bez emocji, rozpadać się, aby świętować osiągnięcia bez polegania na zewnętrznej weryfikacji. Staje się domem. I kiedy to nastąpi, samotność przestaje być wygnaniem i staje się terytorium świętym. Ten portal nie wypiera miłości, on ją uszlachetnia. Po jej przekroczeniu kobieta już nie przyjmuje więzy, które oddalają ją od niej samej. Szybko rozpoznaje, kiedy coś wibruje w niedoborze. I wybrać inaczej. Nie ze strachu, ale ze świadomości. Być może największym sekretem jest to, samotność boli tylko wtedy, gdy się jej przeciwstawia się. Kiedy zostanie przekroczona, odsłania ścieżki, których nigdy nie dostrzegłaby w hałasie. A ktokolwiek przejdzie przez ten portal, już nigdy nie spojrzy na siebie w ten sam sposób. Po przekroczeniu samotności jako portalu, coś fundamentalnego reorganizuje się wewnątrz. Kobieta. Sposób, w jaki rozumie miłość. Nie jest to już kwestia konieczności, pilności czy konieczności obietnica zbawienia. Miłość przestaje być schronieniem przed pustką, bo pustki już nie ma istnieje w ten sam sposób. Na jego miejscu jest przestrzeń, a przestrzeń zmienia wszystko. Kobieta, która zna siebie, nie szuka kogoś, w kim mogłaby się zatracić, ale iść obok. Nie myli intensywności z głębią, ciągłej obecności z więzią. Prawda. Nauczyła się z pierwszej ręki, że towarzyszenie nie gwarantuje intymności i że bycie samemu nie oznacza opuszczenia. Ta przejrzystość na nowo definiuje kryteria. Nie podnoś standardu wymagania, ale z sumienia. W tej nowej definicji towarzystwo jest codziennym wyborem, a nie umową o przetrwanie. To wymiana pomiędzy liczbami całkowitymi, nie próbuj wypełniać luk. Kobieta nie akceptuje już bycia osią równowaga emocjonalna niezrównoważonych relacji. Nie przyjmuje roli zbawiciela, nie kształtuje być utrzymane, pozostaje tym, kim jest, nawet jeśli oznacza to dłuższe czekanie lub zostań sam na dłużej. To nie zatwardza serca, wręcz przeciwnie, czyni cię bardziej uczciwym. Kobieta zaczyna kochać z większą ilością prawdy, a mniej fantazji. Z obecnością, ale bez fuzji. Z dostawą, ale bez zniknięcia. Rozumie, że zdrowa miłość nie wymaga wyrzeczenia się istoty.
Wzywa do dialogu, szacunku i odpowiedzialności emocjonalnej. Ta transformacja zmienia także sposób, w jaki radzi sobie z pożądaniem. Pragnienie ustaje będzie brakiem i stanie się zaproszeniem. Zaproszenie do dzielenia się, a nie do wypełniania. Dlatego kiedy ktoś przyjedzie, musi przybyć w jednym kawałku. Trzeba dodawać, a nie zajmować. A kiedy to tak się nie dzieje, kobieta już nie nalega. Nie z chłodu, ale z lojalności wobec siebie. Są tacy, którzy mylą tę postawę z samotnością wybraną na zawsze. Ale w rzeczywistości chodzi o selektywną dostępność. Kobieta jest otwarta, ale niepodatna na żadny koszt. Wie, co oferuje, a czego nie negocjuje. I ta świadomość tworzy silniejsze więzi, rzadkie, wolniejsze i prawdziwsze. Być może jest to największa zmiana ze wszystkich. Miłość nie jest już obietnicą przyszłego szczęścia i staje się kontynuacją pokoju, który już istnieje. A kiedy tak się stanie, firma nie jest już pilna i staje się przywilejem. Być może na tej ścieżce zauważyłeś coś subtelnego poruszającego się w środku. Uczucie, które trudno nazwać, ale którego nie da się zignorować. Jakby jakieś prawdy, które zawsze tam były, w końcu znalazłem słowa. Po co być? Samotną kobietą nigdy nie chodziło tylko o czyjąś nieobecność. Zawsze chodziło o obecność siebie. Społeczeństwo nauczyło nas bać się ciszy, ale nie wyjaśniło, że to w niej dusza mówi najwięcej wysoki. Nauczyła nas szukać pełni na zewnątrz, ale nie przygotowała nas na to spotkanie wewnętrzne. Dzieje się tak, gdy nie ma już żadnych zakłóceń, a kiedy dojdzie do tego spotkania, nic nie wróci. Być tak proste jak wcześniej. Kobieta zaczyna widzieć swoje własne cykle, rozpoznawać własne ograniczenia. Szanuj swój własny rytm. Bycie samotną kobietą może być siłą. To może być samotność, to może być skrzyżowanie. Co definiuje nie jest stan cywilny ani liczba osób wokół, ale poziom uczciwości wobec siebie to samo. Towarzyszą kobietom, które czują się głęboko samotni. I jest samotnych kobiet, które czują się całe, wyrównane i spokojne. Kobieca autonomia nie obiecuje gotowych, szczęśliwych zakończeń. Oferuje coś głębszego. Autorstwo. Możliwość napisania własnej historii bez konieczności uzyskiwania zgody stała. To przeraża, męczy, konfrontuje, ale także wyzwala. Bo kiedy kobieta przestań zadawać sobie pytanie, czego się od niej oczekuje, i zacznij pytać, co ma dla niej sens duszy, rozpoczyna się nowy cykl. Zanim przejdziesz dalej, jeśli ta treść do ciebie przemawia, zasubskrybuj kanał. To przestrzeń istnieje dla tych, którzy czują, że jest więcej warstw do odkrycia, więcej prawd do zapamiętania Więcej pytań, na które możesz odpowiedzieć bez pośpiechu. A teraz refleksja, która nie wymaga natychmiastowej reakcji, tylko obecności. A jeśli samotność, której się boisz, nie jest pustką, ale zaproszenie? Zaproszenie do przekroczenia wewnętrznych portali, przełamania odziedziczonych historii i odkrycia, że najwspanialsza firma, jaką możesz zbudować, to ta, która pozostanie, gdy cały hałas przestań. Być może kobieca dusza wciąż kryje tajemnice, których społeczeństwo nie potrafi słuchać. A może jesteś właśnie na etapie, w którym zaczynasz je zapamiętywać.